Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Jesteśmy obecnie w Northwick. Słuchajcie, plan jest taki, żeby sobie tutaj na spokojnie wszystko wyczyścić. Tylko że aby to zrobić, potrzebujemy niestety albo stety, no, mieć po prostu parę strzał. I tych paru strzał nam troszeczkę brakuje. Też patrzę, jakie mamy zadanie poboczne w pobliżu. Też widzę, że mamy
Such exquisite fletchings.
kolejną
Fitting feathers for a kingslaying.
kartkę do zdobycia.
Touch not that throne! It was blessed by a priest, as were the arrows.
O co się z tym to nie wiem, ale
How dare you touch those sacred arrows? You've desecrated a martyr's place. Halt, stranger!
potrzebuję ich bardziej, uwierz mi.
Show me those arrows.
These are just arrows, plain and simple.
Proszę. I co, ta kobieta za nim będzie szła, czy o co jej chodzi? My z nią porozmawiamy w sumie to za chwilkę, bo ja tych strzał sobie potrzebuję. Aha. No to sobie padnie na zawał. A nie, jednak jeszcze nic nie mówi. Dobra, tutaj jest ta kartka. Proszę. Trzecia strona. To mam nadzieję, że macie dość czasu, żeby sobie zapauzować nagranie. Ale kurczę, nawet jest to długi tekst. Tutaj co jeszcze mamy? Jakieś bogactwo i kuferek. Koleżanko, nie biegaj tak za mną. Bo nie wejdziesz. I pamiętacie, w tamtym odcinku mieliśmy taki kościół jeden do przeszukania. Tam była znajdźka. I to jest chyba tutaj. Chciałbym tutaj się zawrócić. I ogólnie zobaczyć, co ja tam mogę zrobić.
Halt, stranger! Show me those arrows.
Bo tam była drabinka w pewnym momencie, pamiętacie? Tą drabinkę wypadałoby sobie zestrzelić. A te strzały jej pokażemy za chwilę. Rozumiem, że to jakieś relikwie, ale my ich potrzebujemy bardziej. Poza tym Eivor, no to wiking, a tutaj wikingowie są pokazani, że w niektórych sytuacjach, momentach, tak, raczej mało ich obchodzi to, że ktoś się sprzeciwia. Po prostu ich to, mówiąc delikatnie, nie rusza. To było chyba za tymi drzwiami. Nie, tu jest wyjście.
A proszę, idealnie. Ale motyw z drabinką trochę mi się kojarzy z Dark Souls, gdzie również niektóre były zablokowane i aby je odblokować, należało w jakiś sposób mechanizm blokujący zniszczyć. Także to jest według mnie zapożyczenie z Soulsów. Okej, a tutaj? No, byłby problem, żeby tu wejść. Naprawdę sam tutaj przyszła ta kobieta? Okej, nieważne, wracamy się na to zadanie. I oddamy jej te strzały już wszystkie, tak? Po prostu chodziło o to, żebyśmy mieli możliwie tutaj jak najszybciej to zrobione. Ale mnie trochę dziwi, że tutaj nie ma... Bo nie ma. Póki co... Kurczę, jak go dobrze nazwać? Kołczanów ze strzałami. Takie trochę
Halt, stranger! Show me those arrows.
osobliwe, no ale... Dobra, gdzie ty jesteś? Co to jest? A, to już czytaliśmy. I nie zejdzie już, patrzcie. Na górze jest, bo wiecie, wejść weszła, ale zejść już niekoniecznie.
Why are you so passionate about these arrows?
When Father James blessed the late King Edmund, he blessed that holy throne and all upon it.
The blessing did not take.
That depends on your opinion of King Edmund. I wonder, I have studied those arrows, but never dared touch them. But since you plucked them anyway, would you sell them to me?
Oczywiście, proszę bardzo.
I'm willing to sell, but the King Edmund arrows might be mixed up with my own.
I've the eye of an archivist, able to sort new from old. The kingdom's history shall be restored. Just sell them all to me. These arrows are the very same that pierced good Saint Edmund.
Okej, łatwa kasa.
I must study these holy relics. Thank you.
O. Okej. To było takie dziwne zadanie, że tego przepraszam, nawet nie wiem, jak to skomentować. Ale dobra, sobie pójdziemy na wątek główny. Mamy tu jeszcze coś do zrobienia. A. No, to za chwilę pójdziemy na ten skarb.
What? What's happening?
Finnr?
Oh, no, not unless Halfdan sent you.
Whoever you are, I want to know why there's no king on East Anglia's throne.
Because the man in question ain't been married yet. Once he is, East Anglia will have its king. And little else.
Which man?
You know, stranger, you interrupted a beautiful dream. I was sailing through Helheim, drifting on a ship of fire.
Dreams of death often run ahead of the real thing.
Oh, <laughs> wouldn't that be a burden off my shoulders? What business have you with the backwater king, anyway?
Danes from here attacked my clan. I want to know why and how to make sure it never happens again.
Ah, that would be Rued's clan. They killed the last man I put here, Athelstan. I suspect they'll do the same to our next monarch.
A Dane who can't keep the Danes in line. Not much of a steward, are you?
If I knew how, I'd have rid our lands of them long ago. Rued's clan plagues us all, Dane and Saxon alike.
You are the sorriest soldier I've met in this country. Kick your king in the arse and fight back!
He needs more than a kicking. He's got nothing he should have to win this fight. No courage, no army, no charisma. If he wants to live longer than a season, he'll need the backing of his bride's family, which he hasn't. They loathe the maggot.
Who is he, your King Maggot?
Ah, Oswald of Elmenham. He was King Edmund's counsel before the invasions. And like it or not, he's the last Saxon noble with any sway.
Why not crown a Dane instead?
Halfdan Jarl made it clear. He wants a Saxon king married to a Dane for a greater show of unity. But Oswald's not the sort of man you'd chase into battle with a grin. He's soft, and the settled Danes don't trust him.
Where is he now? I'll get the measure of him, see what I can do.
<sighs> You just missed him. He's headed for Elmenham just now, pleading once again for peace. If you go by the north gates and along the road, you may catch him.
Okej. No to mamy już jasno powiedziałem, czemu tak tutaj wygląda, jak wygląda. Ale zanim jednak pójdziemy pomóc Oswaldowi, który w sumie i tak i tak nie ucieknie, bo siedzi, czeka grzecznie.
To pozbierajmy sobie tutaj jeszcze to, co możemy, bo też nigdy nie wiadomo, co się wydarzy z tą osadą i czy tutaj będzie później szansa wszystko zebrać tak, jak obecnie jest. Może być tak, że będzie coś jak w Skyrim, w Białej Krainie, gdzie w pewnym momencie część duża bądź duża zostaje zniszczona, więc lepiej dmuchać na zimne po prostu i zająć się już teraz niektórymi sprawami. Także póki co mamy już widzę, że 3 markery do dyspozycji, maksimum. Jednocześnie oczywiście. No tak, zbierzmy sobie te kosztowności. Co mam z nim zrobić?
Hey! Follow me to the casks!
Okej. Jak ktoś o co chodzi z tym wywabieniem, niech mi da znać w komentarzu. Bo nie ukrywam, że no... Po prostu kliknąłem z ciekawości. Okej, to tu jest pierwszy skarb, czy nie, nie do końca, zaraz, zaraz. A jednak do końca, bo po drabince trzeba zejść. Tutaj mam taką poświatę. O, to ja pochodnie wiecznie zapominam, wiecie? Wiem, że mamy, ale z jakiegoś powodu po prostu jej nie używam. A no tak, już oddaliśmy strzały wszystkie. No i CC. O czym ty myślisz? To możemy rozwalić? Nie. No to Eivor. Utknąłeś, przyjacielu mój drogi, utknąłeś. To widać, że strzały są takim produktem ekskluzywnym, że bez tego zapasu naprawdę ani rusz. Ja sobie te kości zostawię już na aktywności, wiecie, pozaodcinkowe. Teraz nie będę pokazywać, ale w wolnej chwili sobie na spokojnie tego siądę i tutaj pogram w kości oraz może pokażę wam jedno przebicie kogoś. Zobaczymy, ale tych dwóch czynności raczej nie będę robić na odcinkach. Chyba że zmienię zdanie, bo te odcinki już są w miarę rozbudowane. Tu macie na co popatrzeć. Tylko się boję, że te aktywności by spowodowały wydłużenie długości odcinków i co tym idzie naprawdę długiej serii. Więc jeżeli zobaczycie sobie mapkę, No to wschodnia Anglia tak jeszcze stoi przed nami, no... Prawie że w większości otworem. A on tutaj jedzie do Elmenham, ten nasz Oswald. Poradzimy sobie. Tak czy tak. Kolejna znajdźka. I to jest tam. Tylko mam nadzieję, że tutaj jednak gdzieś będą strzały. Bo sobie mieszał to skąd, ale... Naprawdę to nie chciałbym mieć takiej sytuacji, że muszę dokonywać szybkiej podróży, bo po prostu nie mamy strzał i... No i mamy problem w efekcie. Dobrze było w Origins, że tam chociaż mieliśmy w miarę szybki dostęp do łuków. Ty patrzcie, atakuje. No wybacz piesku, niestety. Po prostu mogłeś mnie przepuścić. Znaczy, no też nie jestem zadowolony z tego faktu, że ten piesek musiał zostać wysłany do krainy wiecznych łowów i uprzykrzenia życia kotom, ale no, z tym już niczego nie mogłem zrobić niestety. A co to jest za znacznik tak przy okazji? A dopiero tutaj jest. Kurczę, jak blisko. Chyba że to po prostu jest ta brama północna. Co powątpiewam, ale być może tak jest. Dobra, tu jest zadanie. Tylko gdzie jest zwiadowca?
Man þegar hann kom hérna með heri sínum.
O, patrzcie, kitku.
Hann myndi hafa fjóra tíu.
What a handsome cat. Hello, friend of Freya. What's wrong?
Hey, Nali, come back, you sneak!
Okej, chyba
Here, little one. Ah, hey!
musimy chyba złapać. Ale wpierw pogadajmy z tym dzieciakiem. Będzie chyba najrozsądniej.
No, stop! Oh, pig poop. You ran off again.
Cats are free spirits, aloof and haughty, like the goddess Freya.
I know, but ever since old Cotter died, that old sea cat has run wild, scaring the chickens and scratching me.
Ah, ship's cats are good luck. Do you need help catching him?
Oh, yes, please.
No dobra, pomożemy w ten sposób. A to jeszcze notka jest. Okej, trochę więcej już wiemy. No idę, idę. I coś wyczułem, że kotak wejdzie na drzewo, musimy go stąd zdjąć i dać dzieciakowi.
Ale nawet to duży wydaje się być.
Got you, little mouse biter.
I co, i już? Chyba już.
Wow! Nali hasn't let anyone touch him since old Cotter died. But he sure loves you.
Do you want to join my crew, Nali? You would make a fine raider, I think. Every longship needs a brave cat for luck, and for the rats. Looks like I have another raider.
Okej. No. No cóż, bywa i tak. Przy okazji jest awans. Więc umiejętności. I dwa punkty możemy gdzieś sobie rozdzielić. Działania w ukryciu. I to jest już koniec tej części drzewka. W tym miejscu już niczego nie będzie odchodzącego od tego. Dlatego lekki atak pójdziemy. I kupimy. To jeszcze uniki zdolność. I tego kruka, kurczę, może warto by w tym układzie to zresetować. Dać w uniki. To też zresetować. Dać w zdolność. I tę truciznę dać w strzałę naprowadzaną. A włócznie na kiedy indziej sobie zostawimy. I zgarniemy tego kruka. My to sobie to oczywiście kupimy z powrotem, ale myślę, że w tym momencie no najlepiej. To w tym układzie, żeby się upewnić, chciałbym jedną umiejętność zabrać skądś, skąd na pewno wrócimy. To zabierzemy. No za tych włóczni nie chcę przegapić, nie? Nigdy nie wiadomo, kiedy będziemy chcieli z tego korzystać. Okej, tak może być. A tymczasem opal mamy już w pobliżu. Zgarniemy sobie ten opal i kolejny i myślę, że będziemy mogli pójść poszukać Oswalda. A za jakiś czas również po prostu byśmy się zabrali tutaj i zrobili tych parę zadań pobocznych, które tutaj mamy zasugerowanych. W sensie mamy takie jakby oznaczenie jedno, no niczym z naszej krótszej przystanek mi się kojarzy, więc może warto się tym zająć jeszcze będzie tak jakoś w najbliższej przyszłości, a na pewno przed końcem tego wątku fabularnego we wschodniej Anglii. A tymczasem jest opal.
Tędy może gdzieś pójść, Eivor? Tak. Dlaczego lewitujesz? I teraz tutaj. W sensie myślę, że klimatycznie póki co lepiej wypada chyba Origin. Tutaj to mówię pod kątem designu miast. Ale Valhalla, no też ma czym się pochwalić. Także tutaj no póki co więcej plusów daje Valhalli. Ale pod kątem miast wygrywa Origin. W mojej opinii oczywiście nie musi się z nią zgadzać. Tylko wiecie, jest subiektywne, to nie jest tak, że co powiedział i cały świat ma się z nim zgodzić. Dobra, a tymczasem przez bramę lepiej będzie tędy skoczyć. I do naszego przyjaciela Oswalda. Biegiem Eivor. To mogą jakieś strzały być na tym murze. Ale po co komu strzały? Na co to komu? A do czego to potrzebne? Okej. I pytanie, czy my to możemy zebrać, czy najpierw się odpali nam Oswald? No chyba możemy najpierw zebrać, a później będzie Oswald. Tylko jak tu wejść? Tego okna nie machniemy w żaden sposób. Chyba że z łuku. A zobaczcie, co tutaj mamy. Coś ładnego. To jest jakąś siatką przesuwaną. Bo jakby nie było, że to możemy przesunąć. Ale tu mamy skrzyneczkę. Czy możemy to okno rozwalić? Chyba nie, bo Eivor nie rozumie, co youtuber ma na myśli. Dobra, tutaj jest jeszcze jedna rzecz. Przez którą się nie mogłem wystękać. I to jest jakby tutaj, u góry. No dobra. Jest też strażnik, czy... Nie, to chyba nasz. Okej.
Proszę, jest skrzyneczka. Łatwo poszło. I teraz Oswald, gdzie ty się podziewasz?
Survey the area, Sýnin.
Gdzieś tam jesteś. Tam są jakieś konie, więc bym tego zaczął. Zobaczymy zaraz, czy słusznie, czy niesłusznie. O, to w ogóle jakieś zgromadzenie jest.
They rushed in like
Ten znaczek sobie zdejmijmy.
burning as they went.
It wasn't us.
Your folk destroyed this country once.
Okej.
I built myself a home here. Rued's clan attacked us as well.
Oh, how nice to have a home to speak of, man. Mine was burned to the ground years ago. And by whom, I wonder?
Please, all of you, be we Dane or Saxon, we all want the same peace, with land to till and home to keep, without fear of Rued's violence.
Till they break the peace with another bleeding raid.
Nonsense. Their homes are here now. Same as ours, our futures run together, not apart.
So what are these Danes attacking us, eh? What will you do about them?
When I'm king, when I am your king, I'll set things right.
You will be king when I'm a flying troll.
You handled that well. Disputes between Saxon and Dane don't always end so cleanly.
That was a clean result.
A dispute ending without bloodshed is as clean as they come.
Quite a brutal outlook.
I'm Eivor of the Raven Clan. Are you Oswald?
I am. You're not here to kill me, are you?
I'm not in the habit of killing kings, but I do like meeting them.
I am Oswald, yes, for as long as I can hold out.
So what happened here, Oswald?
A clan led by a Dane called Rued attacked this morning. They've been sacking farms and hamlets across East Anglia for some time now, growing more brazen by the day.
Do they know this is Halfdan's land?
They must. They just don't care.
Their chaos has touched my home as well, and I'm here to see that it doesn't happen again. Lately, I've come to learn that you are the hook that all hopes hang upon. As king, you could unite all the Saxons and friendly Danes.
A minor weight to bear, isn't it?
Who else, if not a king, should bear it?
Travel with me, Eivor. We can discuss my tenuous future on the road home.
What begs your attention in Elmenham?
No w sumie pojedziemy sobie za nim już raz, zaraz to będzie w kolejnym odcinku, ponieważ nie chciałbym tego urywać o tak sobie prosto, po prostu w połowie.
Wedding preparations. Elmham is
Dlatego pojedziemy do Elmenham już w odcinku kolejnym. A tymczasem dla was trzymajcie się, pa pa.